Wejherowski Alarm Smogowy informuje, że Polska ma najbardziej zanieczyszczone powietrze w Europie.
Mówienie, że smog jest zapachem zimy, jest strasznie smutne, prawda? Bo kojarzy się nam niestety z tym, że ten smog w Polsce był, odkąd my byliśmy małymi dziećmi i chodziliśmy na sanki.
osiemdziesiąt procent tego smogu jest wywoływane przez dymy z naszych pieców, z naszych kominów.
W Polsce około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy osób przedwcześnie umiera na różne choroby w wyniku smogu.
Pyły P M dwa i pół oraz P M dziesięć to nic innego jak mieszanina zawieszonych w powietrzu cząsteczek nie przekraczających swymi średnicami odpowiednio dwóch i pół i dziesięciu mikrometrów. A oto wytyczne dotyczące stężeń tych pyłów określone przez Światową Organizację Zdrowia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dla porównania w Polsce dopuszczalne normy wyglądają następująco. Co ciekawe, poziom alarmowy jest dużo wyższy i dla pyłów P M dziesięć wynosi tyle. A tak wyglądają poziomy alarmowe w innych krajach europejskich. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia na pięćdziesiąt najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie aż trzydzieści sześć znajduje się w Polsce. Mamy najgorsze powietrze w Europie. W ostatnim roku wyłonił się nowy lider tego niechlubnego rankingu – Nowy Targ.
Czasami wieczór jak się wyjdzie, no to niestety trzeba wracać bardzo szybko do domu, bo, bo jest, jednak nie ma czym oddychać.
My mówimy o tym smogu, nie wiem, czy pani kiedy jechała w stronę Sącza rano. Waksmund, te wszystkie miejscowości do Sącza to ciemność.
Oddychanie nowotarskim powietrzem to tak jakby wypalenie ośmiu tysięcy papierosów rocznie. Proszę sobie wyobrazić, że przedszkolaki idą na spacer w zasmogowany dzień i wdychają takie powietrze, jak wypaliłyby dwadzieścia dwa papierosy. To jest katastrofa.
Najprostszym pomysłem na pozbycie się smogu jest likwidacja stacji badawczych, co uczyniło kilka miejscowości w kraju. To oczywiście nie rozwiązuje problemu. Ze smogiem da się wygrać, co udowadnia Kraków. Po wprowadzonej dwa lata temu uchwale antysmogowej zakazującej palenia w mieście węglem i drewnem, poziom rakotwórczego benzoapirenu obniżył się o połowę, a stężenia pyłów o czterdzieści procent.
W Krakowie jest zdecydowanie lepiej, odkąd jest zakaz palenia węglem, no i innymi rzeczami w kominach.
Kiedyś to jednak było trochę mniej przejrzyście.
Na pewno jest lepiej niż było. Dwa razy, dwa razy lepiej niż było.
Żeby unaocznić problem, Polski Alarm Smogowy rozstawia po Polsce mobilne płuca, które uświadamiają, co wdychamy. Kilka dni wystarczy, żeby materiał z białego stał się szary. Na Śląsku prym pod względem zanieczyszczonego powietrza wiedzie Rybnik, choć widać światełko w tunelu.
Było dramatycznie źle, a teraz jest no, Nie można powiedzieć, że jest bardzo źle, jest źle po prostu.
W ostatnich latach nie jest źle. Myślę, że jakość powietrza dość się poprawiła.
Dzisiaj nie czuję, ale generalnie jak wjeżdżam samochodem do Rybnika, to smrodek przebija się przez szybę do samochodu.
Największy problem to jest dla dzieciaków, bo czegoś takiego jak wychodzenie swobodne na podwórko, no to niestety nadal nie ma.
Ale pampersy to prosimy do kosza. I wszystko jedne do kosza. I śmieci to do kosza.
Badania przeprowadzone przez Polski Alarm Smogowy na Śląsku, który węglem stoi, wykazują, że aż dwie trzecie ankietowanych chce zakazu palenia węglem.
Mieszkańcy Rybnika od początku funkcjonowania programu Czyste Powietrze złożyli już ponad cztery tysiące wniosków do tego programu, czyli potencjalnie cztery tysiące tych bardzo emisyjnych źródeł ciepła ubyło w mieście i to jest rekord na skalę ogólnopolską.
No to czas na Mazowsze.
Uśredniając, Mazowsze nie ma tak źle jak Śląsk czy Małopolska. Z tym, że od razu, kiedy mówię nie ma tak źle, to znaczy mam na myśli to, że na Mazowszu jest źle, a w innych miejscach jest koszmarnie. I to jest to porównanie.
Największe stężenia rakotwórczego benzoalfapirenu odnotowuje się tutaj, w Legionowie i Otwocku.
trzysta procent normy w roku dwa tysiące dwudziestym z pewnym zastrzeżeniem. To są miejscowości, w których takich pomiarów dokonujemy. Co oznacza, że jeżeli ktoś nie mieszka w Otwocku czy w Legionowie, wcale nie oznacza, że oddycha czystym powietrzem.
Czujnik jest postawiony w takiej okolicy, że jest bardzo dużo zabudowań, które właśnie potrafią w niektórych dniach mocniej napalić w piecu, dlatego te odczyty są czasami zaburzone.
W tym roku jest naprawdę znacząca poprawa powietrza i widać, że ten program wymiany pieców zaczyna działać.
Ja uważam, że jest bardzo dobre powietrze, nie narzekajmy. Ja mieszkam w lesie, mam idealnie drzewo koło drzewa, jest wspaniale.
A czym pani pali w piecu?
No palę węglem.
Przenieśmy się bliżej morza, gdzie teoretycznie powinno być lepiej. Według pomiarów najgorzej jest w Bolszewie.
Na naszej ulicy nie jest tak tragicznie, tam większość ludzi ma ogrzewanie gazowe już, także no a ogólnie no jest, jest problem.
Jesteśmy we wsi, także mamy też takiego pewnie kopciucha w domu, bo jeszcze nie mamy systemu nowszego.
Każde województwo ma wyznaczone inne daty wymiany starych pieców zwanych kopciuchami. Po przekroczeniu terminu wymiany za ich używanie będą groziły kary od pięciuset do pięciu tysięcy złotych. Fachowcy radzą jednak, by przy wymianie zachować czujność, by nie stać się ofiarą oszustwa.
Trzeba zwracać uwagę, co kupujemy. Słyszeliśmy o, o kotłach, które w ogóle nie mają klasy piątej, a, a sprzedawca lub producent deklaruje taką klasę. Słyszeliśmy też o pelecie, do którego jest dodawany mielony plastik, żeby podnieść jego wysoką kaloryczność.
Może to i banał, ale jedynie wspólnym wysiłkiem będziemy mogli wygrać ze smogiem.